W ogóle ja pierdolę, wiecie, co ja wczoraj odjebałem? Nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale chuj powiem. Ogólnie wczoraj się obsrałem, bo była taka sytuacja, mieliśmy urodziny właśnie u Graczola. No i na urodziny przyjechał Ciastko, przyjechał Sergiusz z Sandrą, przyjechałem ja, Mistrzu z dziewczyną, Natural, taki nasz menadżer, no był wiadomo Graczol, no i był też Niko i była rodzina Graczola, w sensie kuzynostwo. Czy kogoś pominąłem, czy ktoś jeszcze z nami był? Chyba wymieniłem wszystkich. Ja byłem podpity i widziałem, że w przedpokoju Natural dla beki bije się z ciastkiem. No i ja podszedłem i nie chciałem zrobić nikomu krzywdy, to było dla żartów. Podszedłem od tyłu do ciastka i po prostu mu, wiecie, duszenie założyłem. Ale takie delikatne. I myślałem, że on to odklepie. I mówię do niego: ciastko, kurwa, klep, klep. Wiesz, a tak dla beki totalnie. Ja go tam duszę od tyłu i mówię: klep, kurwa, klep. I czułem, że nie klepie. No to go delikatnie mocniej poddusiłem. No i zobaczyłem, że on tak uderzył mnie parę razy na brzuch. No i po chwili tak delikatnie schodzi na dół. Ja myślałem, że on w ten sposób ucieka, bo nie było czuć, że mu ciało wiotczeje. No ja mu zdejmuję mu duszenie, a patrzę, kurwa, on przytomność stracił. Ja pierdolę, jak się obsrałem. Kurwa mać, i wiesz, i go biję go po twarzy, mówię, budź się, kurwa, ciastko, byku, nie? No i się obudził, ale to było tak chujowe. Mega, mega mi głupio, serio, no to było mega słabe. Ale nie zrobiłem tego celowo, naprawdę. <laughs> Ja jestem niesamowity. <laughs> A Ciastko się bardzo zdenerwował na mnie, bo potem przez kolejne parę godzin, jak tam siedzieliśmy, to co chwilę się przypierdalał, że pojebany jestem, że mi zajebać powinien i tak dalej, i tak dalej. Ale szczerze, ja jestem w ciężkim szoku, że on nie odklepał tego, bo jak ja na treningach miałem zakładane duszenie, to ja kurwa od razu klepałem, mówię, zostaw kurwa, klepie, klepie, on nie odklepał tego. Ale wydaje mi się, że to się może wzięło najzwyczajniej w świecie z tego, że Ciastko był w szoku i nie wiedział, że klepnąć trzeba, nie wiedział, jak zareagować.